U F C to największa i najpopularniejsza organizacja M M A na świecie. Już w październiku zawita do Gdańska, a jak pokazał przykład gali w Krakowie, jest to idealny moment dla zawodników z Polski, aby otrzymać wymarzony kontrakt od amerykańskiego giganta. Zapraszam Was do sprawdzenia pięciu najlepszych moim zdaniem kandydatów do tego, aby właśnie w tejże organizacji się znaleźć. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału oraz śledzenia mnie do Facebooku. A teraz już zapraszam na film. Oskar Piechota. Po ostatnim nokaucie na gali Cage Warriors jest dla mnie murowanym kandydatem do angażu w U F C. Oskar to zawodnik, który po prostu musi znaleźć się w największej organizacji na świecie. W Europie jest problem ze znalezieniem dla niego rywala, gdyż przeciwnicy po prostu nie chcą z nim walczyć, bądź ich promotorzy boją się wystawić swoich podopiecznych przeciwko Polakowi. W sobotni wieczór reprezentant Mighty Bulls oraz Pirania Grappling Gdynia spektakularnie znokautował faworyzowanego Jasona Radcliffe'a, zostając mistrzem Cage Warriors wagi średniej. Bardzo dobrze prognozuje to na przyszłość Oskara, patrząc na to, że między innymi Michael Bisping, Dan Hardy czy Conor McGregor również byli mistrzami tejże organizacji. Transmisja tej gali na platformie Fight Pass również powinna ułatwić angaż dla U F C. Michał Oleksiejczuk, zawodnik legitymujący się rekordem dwunastu zwycięstw i dwóch porażek, niepokonany od dziewięciu walk. Pokonywał solidnych polskich zawodników jak Wojciech Janusz czy Łukasz Klinger. W ostatnim pojedynku dla organizacji F E N po dość dramatycznym początku znokautował silnego Ricardo Nosiglie. Jak sam przyznał w mojej rozmowie z nim. Jakie plany na przyszłość? Czy planujesz startować wyłącznie dla organizacji Fight Exclusive Night? Czy może planujesz jakieś starty za granicą?
Starty za granicą na razie na spokojnie. Tutaj mamy kontrakt z Fenem i tutaj mamy też fajne, fajnie w tym kontrakcie, że mogę się bić też na T F L-u. Ostatnią walkę się biłem na T F L-u u siebie, lokalna organizacja, bardzo profesjonalna, też mocne nazwisko mi tam ściągnięto, takie solidne jak na ten moment kariery. Także myślę, że kolejną walkę stoczę na T F L-u w październiku.
Tak więc ewentualna walka na gali U F C w Gdańsku odpada. Tak czy inaczej byłoby to świetne wzmocnienie dla dywizji półciężkiej, która od pewnego czasu przeżywa kryzys. Salim Touahri, kolejny zawodnik, który zmaga się z problemem w znalezieniu rywala. Podopieczny Łukasza Chlewickiego, reprezentant grapplingu Kraków, jest niepokonany od pięciu walk. Nominowany do nokautu roku Touahri ma ambicje, aby bić się w U F C, jednak zawodnicy, którzy mogliby być dla niego trampoliną do tej organizacji, unikają walki z nim. Niezwykle silny fizycznie, walczący bardzo efektownie, kończy walki przed czasem. Brzmi jak idealny kandydat do angażu w największej organizacji na świecie i z informacji, jakie przekazał swego czasu jego menadżer Paweł Kowalik, swoją drogą pozdrawiam Pawełku, wiem, że oglądasz, kwestią czasu jest jego debiut dla amerykańskiego giganta. Damian Szmigielski, trenujący na co dzień w Łodzi pod okiem Łukasza Zaborowskiego zawodnik, mimo małej rozpoznawalności jest świetnym kandydatem do dostania się do U F C.
Niepokonany od trzech pojedynków, wygrywał z mocnymi rywalami na galach A C B, gdzie takie zwycięstwa w mojej opinii są dużo bardziej wartościowe niż nabijanie rekordu na brazylijskich ogórkach. Damian trenuje między innymi z innym zawodnikiem wagi koguciej, który już w U F C jest, mianowicie z Damianem Stasiakiem, a także Marcinem Wrzoskiem czy Karoliną Kowalkiewicz. Walczy efektownie, sześć ze swoich ośmiu wygranych odnosił przed czasem. Sebastian Kotwica, reprezentujący szkołę walki Drwala zawodnik, legitymujący się rekordem dziesięciu wygranych i dwóch porażek, niepokonany od sześciu pojedynków. W ostatnich walkach prezentował się fenomenalnie, jeśli chodzi o umiejętności zapaśnicze. Dodatkowo ostatnio spędził kilka tygodni w Stanach, gdzie szlifował swoją formę. Sebastian nie ma obecnie zaplanowanej żadnej walki, wobec tego jego debiut na U F C w Gdańsku byłby całkiem realny. Jeśli chodzi o to zestawienie, to już wszystko. Piszcie proszę w komentarzach, czy chcecie, abym nagrywał więcej tego typu filmów, czyli zestawień czy rankingów zawodników. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu mojego kanału oraz śledzeniu mnie na Facebooku i do zobaczenia w kolejnym filmie.